Nie, zostaw. O! O! Boże. Już widno. Który to dzisiaj? Piątek? Muszę też... Nie. O Boże, niedzielę. No tak, na działkę muszę jechać. Która to... O Boże, ja mam tylko dwadzieścia minut, żeby tam dojechać. Cholera! Się lecę! O Boże, przesuń się, ty głupi plecaku wielki, ogromny. Yy, dobra, oj, zapomniałam otworzyć drzwi. A no. Ach, dobra. I wycofujemy. Buru wokół muru. I, i przerwa na siusiu. Ah, o wiele lepiej. E, trr, trr, no nie teraz. Halo? No zaraz będę! Pędzę jak szalona! Aaaa! O! O mój Boże. Umieram. O Boże. Moja noga. U, trochę boli, ale tylko trochę. Jezus Maria, jak dobrze, że on spadł na cztery koła. Samochód spadający na cztery koła. W moim przyszłym kole też nic się nie stało. Au. Ale tak mi głową wstrząsnęło, że samochodowi nic nie jest. Jakiś, bo... A wiem, tak, to Bóg dał mi sygnał, żebym tak nie pędziła. Gdzie mój telefon? Gdzie mój telefon? Jeszcze ma sygnał. Halo, słyszysz mnie? Spadłam ze skarpy, takiej ogromniastej. Nic mi nie jest, samochodowi też nic się nie stało. Masakra, nie? Trochę mnie noga boli i głowie się kołuje, ale to nic. Dojdę do siebie i zaraz do siebie dojadę. Bo pędziłam jak wariatka. No. Tak, też tak uważam. No. Dobra, chwilę odpocznę. Uff. Boże. Dobra, jest okej, mogę jechać dalej. Nie, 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 stop. Wcale nie jest okej. Wcale nie jest okej. Boli mnie głowa i bolą mnie nogi i boli mnie skrzydło nawet trochę. Muszę jeszcze odpoczywać. Jak się spóźni, nic się nie stanie. Chyba. Znaczy, no na pewno nic się nie stanie. Co one mi zrobią? Nic mi nie zrobią. Najwyżej stracę trochę dobrej zabawy i ten... Będę tutaj tak leżeć, a one się będą bawić. I gdy przyjadę, oświadczą mi, że, że już się nie chcę się tam przyjaźnić, bo Cindy jest lepsza i... O!